Michał, jak minęły wakacje i czy wypocząłeś?
Wakacje niestety minęły bardzo szybko. 5 tygodni było wolnego, dużo, ale na pewno nie pożałowałbym jeszcze kilkoma dniami, ale z drugiej strony na pewno troszeczkę może stęskniłem się już za drużyną, za treningami, może nie za okresem przygotowawczym, bo to zawsze jest ciężkie. Trochę już w swojej karierze przebyłem takich okresów, ale ogólnie już za piłką ręczną. Wakacje przebyłem bardzo aktywnie, naprawdę z jednego w drugie miejsce się przemieszczałem. To trochę cieplejsze regiony, to trochę wędkowanie, więc naprawdę spędziłem bardzo aktywnie ten czas.
Czy oprócz tego odpoczynku znalazł się czas na trening taki typowo wprowadzający już do piłki ręcznej?
Znaczy dostaliśmy oczywiście tutaj od sztabu trenerskiego wytyczne, co mamy robić, ale to już było bardziej czym bliżej, wiadomo, tego dnia dzisiejszego, tym te treningi były, tak? Można powiedzieć, że z 1 lipca gdzieś tam weszliśmy w indywidualne treningi, były to bardzo nie ciężkie treningi, również nie były to treningi jakoś, że codziennie, praktycznie co drugi dzień, więc można było je tam gdzieś wplątać w swoje plany indywidualne.
Czy wiesz już, jak będą wyglądać najbliższe treningi?
Tak, dzisiaj czwartek, więc tak zaczynamy dość nietypowo, zawsze gdzieś od poniedziałku się zaczynało, ale to na pewno ze względu na to, że jutro w piątek i w sobotę przechodzimy testy wydolnościowe, a tak naprawdę prawdziwy obóz zacznie się od poniedziałku, od 19 lipca. Mamy plan na kolejne tygodnie. Wygląda to dość standardowo, wiadomo, nadal czekamy i ja nie potrafię tego zrozumieć. Tutaj troszeczkę do Superligi powiem, no jak to jest możliwe, że przygotowania się zaczęły w każdym praktycznie zespole, praktycznie w każdej drużynie, a jeszcze nie wiadomo z kim gramy, kiedy gramy, nie? Dla mnie to jest dość dziwna sytuacja, więc taki mały minus na początek dla Superligi.
Jakie cele postawił przed wami najpierw prezes i trener na nowy sezon?
Znaczy wiadomo, na razie mieliśmy tylko takie oficjalne spotkanie z trenerem również i z prezesem o celach. Bardziej tutaj prezes napomknął, że można powiedzieć, że podobne do tego, co było w tamtym sezonie, tak? Czyli główny cel to jest w tamtym roku wrócić na podium, a w tym roku pozostać na tym podium. Wiadomo, no, mecze z Płockiem i Kielc w tamtym roku nie poszły po naszym myśli, bo na pewno każdy z nas chciał gdzieś tam jakiś chociaż jeden punkt urwać Płockowi lub drużynie z Kielc. Nie udało się. Liczymy na ten sezon. Jeśli chodzi o puchary, to na pewno chcemy zajść dalej niż w poprzednim sezonie. Będziemy robić, mam nadzieję, że rozgrywki będą takie fajne jak w tamtym roku, że Płock z Kielcami nie będą rozstawieni i nie spotkają się w finale, tylko tak jak w tym roku było to, że mogą na siebie trafić już w półfinale albo nawet w ćwierćfinale, jeśli do tego dojdzie.
Byłoby to na pewno bardzo ciekawe, więc takie rozegranie w tym roku, w poprzednim sezonie mi się bardzo podobało. I oczywiście również trzeba powiedzieć, że jesteśmy rozstawieni w Lidze Europy. Już pod koniec sierpnia gramy pierwszy mecz. W tamtym roku się udało pierwszą rundę. W tym roku no, zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, jeszcze nie wiadomo, z kim gramy, wiadomo, losowanie przed nami, więcej co do tego dwumeczu będzie może powiedzieć później. Jestem zaskoczony, że Płock zaczyna od chyba ostatniej rundy przed grupą, tak? To jest chyba zaskoczenie dla każdego kibica, również zawodników innych drużyn, że Płock nie jest już rozstawiony w grupie. A jeśli chodzi o nas, no to wiadomo, no na pewno chcielibyśmy być wyżej, żeby ta droga do grupy była łatwiejsza. Taki jest sport, ja nie chcę narzekać, ja po prostu chcę wyjść na boisko i robić wszystko, żeby w tej grupie się znaleźć.
Czy jesteś podekscytowany na nadchodzący sezon?
Oj, bardzo, bardzo. W tamtym sezonie mówiłem, że głód jest bardzo wielki, w tym roku głód jest jeszcze większy, po to, żeby udowodnić parę rzeczy. Mam swoje cele również może indywidualne, bardziej chodzi tutaj może też nie tylko o to, co się dzieje na boisku, ale również jako rola kapitana jeszcze chciałbym bardziej tutaj pozytywnie wpływać na całą drużynę, żebyśmy szli razem wszyscy do przodu.
Miałeś okazję spotkać się już z nowymi zawodnikami, z Borisem i z Dawidem. Możesz coś już o nich powiedzieć, czy jeszcze jest za wcześnie?
O, jeszcze za wcześnie, wiadomo, Dawida znam tutaj z podwórka, można powiedzieć, tak? Więc to tam już nieraz rozmawialiśmy, zwłaszcza, że w przedostatniej kolejce graliśmy u siebie z nimi, zaprosiliśmy go do szatni, można powiedzieć, ty już praktycznie jesteś nasz, więc chodź tutaj z nami posiedź, pogadaj, więc była okazja z nim porozmawiać z Borysem. Na razie tylko jakieś sprawy bardziej organizacyjne, wiadomo, bariera językowa na początku jakaś jest między nim a nami, wiadomo, każdy z nas posługuje się angielskim, ale zawsze trzeba do niego podejść, wszystko rozumie, wytłumaczyć. Może tak troszeczkę może głupio zabrzmi, ale czasami trzeba go po prostu za rączkę wziąć i pokazać, jak to jest. Wiadomo, jesteśmy gospodarzami i musimy go przyjąć z otwartymi ramionami.